Witam, z tej strony D4recky. Mamy dzisiaj wtorek, święto Trzech Króli. Temperatura przyjemna, bo w granicy 0 stopnia. Bez wiaterku, bez żadnych opadów deszczu czy śniegu. No i postanowiłem się wybrać na spacer wzdłuż Sanu. Proszę bardzo. Jak widać, lodu nie mamy. A my będziemy szli w tamtym kierunku. Widziałem na mapie, że jest tam gdzieś jakiś punkt widokowy. Jakąś godzinkę chyba. Więc przejdziemy się w tamtą stronę. Także zapraszam do wspólnej wycieczki wzdłuż Sanu. Lecimy. Rękawiczki ubrane, żeby nie było zimno.
Po śladach widać, że nie jestem pierwszą osobą dzisiaj, która wybrała się na spacer wzdłuż Sanu. O ile dobrze widziałem, to gdy zacząłem tutaj iść w tamte miejsce, gdzie się zatrzymałem, już ktoś inny wszedł, także jest ruch.
Idąc wzdłuż Sanu da się zauważyć, że ostatnie wichury zrobiły swoje. Dużo gałęzi, koron drzew jest połamanych, no ale nic z tym nie zrobimy, taka natura.
Trasa rowerowa Velosan. Niestety tabliczki już troszkę zdemolowane. Nie wiem, czy będzie widać trasę. My idziemy jeszcze w stronę Zagórza. Także połowa trasy przed nami. Jeszcze potem powrót.
Aktualnie zbliżamy się do punktu piknikowego nad Sanem. Mamy tutaj miejsce do grania w kosza, aczkolwiek nie wiem, co mają na celu te kosze. Grać w koszykówkę na trawie. Może ktoś próbował. Palenisko, na grillka. Wszystko pięknie, ładnie. Kończymy już spacer przy rzece San. Będziemy się teraz kierować ku drodze głównej numer 28, tam gdzie zaczynaliśmy, z tym, że od drugiej strony jakby i drogą główną będziemy się kierować w stronę Sanoka. Zapraszam.
Jednego nie przemyślałem na tej wycieczce. Mogłem iść szybciej do toalety. No nic, trzymamy. Powoli zbliżamy się do drogi głównej, więc ja na chwilkę wstrzymam nagrywanie. Raczej ruch aut nie jest niczym interesującym, także widzimy się za chwilę.
Witam ponownie. Jesteśmy właśnie przed wjazdem do Sanoka, przy rondzie, przy którym powstaje park handlowy pod nazwą Brama Bieszczad. Jak widać, prace poszły do przodu. Cała traska zajęła mi 2 godzinki. Pokonaliśmy 10 km. Podjąłem troszkę złą decyzję, żeby iść drogą główną, bo w niektórych miejscach między Zahutyniem a Sanoka nie ma chodników i trzeba było poruszać się pasem drogowym, który nie zawsze był odśnieżony do końca, ale dotarliśmy. Także mam nadzieję, że podobał Wam się spacer. Jeżeli tak, to zostawcie subka, dajcie lajka. Mam nadzieję, że jeszcze raz spotkamy się na jakimś spacerze. Heja!